Przykro mi, ale ta pani idzie ze mną.
Dijkstra, zejdź mi z drogi, nie mam na to czasu.
Do ciebie nic nie mam, Geralt, ale z Phil mamy sobie do pogadania. Pamiętasz, jak nasłałaś na mnie zabójców, kochana Phil? To był błąd. Takie sprawy załatwia się osobiście. I zaraz ci to zademonstruję.
Niczego jej nie zademonstrujesz, jest mi potrzebna.
Gówno mnie to obchodzi. Długo czekałem na ten moment i wybacz, ale twoje plany interesują mnie tyle, co mahakamski śnieg. Filippa idzie ze mną i odpowie za wszystkie uprzejmości, którymi mnie uraczyła.
Puść nas, opowiem ci, czego szuka cesarz Nilfgaardu. Halo,
Zawsze umiałeś docenić wartość informacji.
Dlatego nie wierzę, żebyś miał dla mnie coś, o czym nie wiem.
Cesarz Nilfgaardu nie zdołał przeciągnąć na swoją stronę korporacji handlowej.
Opozycja dobrała mu się do dupy? O, to biały płomień długo już nie potańczy na kurhanach wrogów.
Jego córka wróciła. Cesarz chce abdykować na jej rzecz.
Niemożliwe. Cirilla? Przecież, przecież to by mogło zmienić losy wojny. Oczywiście, jeżeli się nie mylisz.
Powiedział mi o tym cesarz, więc wiadomość z pierwszej ręki.
Emhyr to kłamliwa kurew.
Nie w przypadku, kiedy chodzi o przyszłość jego córki.
Nawet nie wiesz, jaka to ważna wiadomość. Zmiana na cesarskim tronie mogłaby zakończyć wojnę. Radowid na pewno by się ucieszył. Jeśli Emhyr się wycofa, nie będzie już żadnej siły, która powstrzyma tego szaleńca. Szczególnie, że nasz plan nie wypalił.
Naprawdę myślałeś, że wam się uda? Radowid jest wariatem, ale nie idiotą. Dobrze wie, że jest wielu takich, którzy...
Milcz!
Czy ja dobrze rozumiem? Chcecie zabić Radowida? No, no, zaimponowałeś mi, Ziggy. A myślałam, że to już niemożliwe. Niestety, jak wiesz, Radowid zaszył się na swoim statku i jest strzeżony tak pilnie, że nie zdziwiłabym się, gdyby paru strażników spało z nim w jednym łożu.
Za dużo wiesz, Phil. To kolejny powód, żeby cię zabić.
A może warto posłuchać, co Filippa ma do powiedzenia? Nie przepada za Radowidem przynajmniej tak bardzo jak ty.
Cieszę się, że ktoś wreszcie wpadł na pomysł, żeby się pozbyć tego zwyrodnialca.
Gówno mnie obchodzą twoje pochwały.
Jest tylko dwoje ludzi, którzy mogą wywabić Radowida z jego statku. Emhyr i ja.
Chcesz być przynętą?
Obawiam się, że Emhyr raczej się na to nie zgodzi, więc...
Twoje kurwa niedoczekanie! Geralt, nie zaufałbym jej nawet, gdyby chodziło o ugotowanie jajka na twardo.
Słusznie, nie umiem gotować jajek, ale pomyśl, jak zachowa się Radowid, kiedy usłyszy, że mnie schwytaliście. Czyż nie zapomni o ostrożności? Nie pobiegnie, żeby mnie zabić? Osobiście? Własnymi rękami?
Mowy nie ma! Zabieraj ją stąd, Geralt, bo mnie szlag trafi! A potem... Potem musimy się spotkać. W gronie przyjaciół. Wynająłem magazyn w porcie. Przyjdź tam.